Spłoszę konia, biegnę gdzie indziej. sto osiemdziesiąt, to nie schodzę poniżej stu siedemdziesięciu pięciu. Pooddychaj, zrób koherencję y, umysłu i serca. Lecimy dalej. I tak w ogóle nie musisz się zgadzać z tym, co mówię. To co to kurwa?
Bądź też przed sobą, teatrze i tak dalej. To jest kino.
sześćdziesiąt minut wymęczone. I nie mogę się doczekać jutrzejszego treningu. No i zima. Uuu, no i śnieg. Nastąpiła zima. Wszystko się zmieniło w ciągu jednej doby. Z jesieni na zimę, więc jest około zera stopni, sypie śnieg już kilka godzin. Na sekundę teraz przestało, na sekundę, na chwilę teraz przestało, ale zaraz znowu zacznie. Ruszam na trening, podobny co robiłem tydzień temu, czyli bieg z narastającą prędkością w terenie. No i zobaczymy, jak się będzie biegało po śniegu. Dawno tego nie było. I czas pokaże, jak to wyjdzie. No i tak od rana sobie sprawdzam media społecznościowe i patrzę, co się dzieje w środowisku biegowym. I powiem wam, że <laughs> coraz więcej osób robi to samo, powtarza te same slogany, na Instagram nagrywa tej samej jakości filmiki z jakimiś tam poradami. E, informacje są coraz bardziej banalne e, i przekaz jest dosłownie spłycany. I okej, rozumiem to, bo wtedy jest się w stanie dotrzeć do osób, które mają mniejsze doświadczenie z bieganiem, do osób, które potrzebują takich prostych informacji, ale z drugiej strony taki sposób działania pozbawia ludzi samodzielnego myślenia, bo można wpaść naprawdę na podstawowe rzeczy samemu poprzez własne doświadczenie i zastanowienie się nad sobą i nad tym, co się robi. Mnie się to za bardzo nie podoba. Ja i tak będę robił swoje po swojemu. Wy też oczywiście róbcie swoje. Natomiast zobaczymy, kto ile wytrzyma na mediach i Do czego to tak naprawdę dojdzie, bo jest naprawdę, naprawdę tych informacji w każdej dziedzinie na internecie za dużo i ludzie po prostu wariują, bo nie wiedzą, w co ręce włożyć. Dlatego, że nie liczą się informacje, tylko liczy się praktyka. To, że coś zasłyszysz, usłyszysz, ktoś coś powie, ktoś dla ciebie istotny, ważny, to nie znaczy, że tak jest. Sprawdź to i wtedy nie będziesz mieć wątpliwości. Będziesz wiedzieć, czy ma to sens, czy nie ma sensu. O, i pytanie od mojego zawodnika. Jakie jest twoje podejście do stosowania bieżni mechanicznej? Bo dzisiejszy trening postanawiam zrobić na pętli takiej crossowej w lesie. Ona będzie miała długość około dwóch kilometrów. No i na tej pętli będę się starał delikatnie przyspieszać, napierać mocniej, żeby progres, który będzie określało moje tętno, następował cały czas. Trening około sześćdziesiąt pięć minut. Zaczynam też z, roz-, z rozgrzewką, no i końcówkę nieco mocniej pocisnę. Więc zobaczymy. Nieważny kilometraż, liczy się czas w biegu. Najpierw truchtanie na rozgrzewkę, no a potem akcja. Wow, ale mroźno jednak. O, trzeba było długie gacie ubrać, a nie krótkie spodeneczki. Z reguły jest tak, że ja potrzebuję około dziesięciu minut truchtu, żeby rozgrzać moją maszynę, żeby naoliwić, nasmarować i złapać swój rytm. Minęło dopiero pięć minut, więc za kolejne pięć już będzie ok. Zaaklimatyzuję się. No i powoli będę progresował względem czasu w biegu. To, na co trzeba dzisiaj zwrócić uwagę, to na to, że przez to, że jest chłodno, nie będzie automatycznego nawyku chęci sięgania po picie, po I Z O i trzeba tego pilnować, bo może się wydawać, że nie chce się pić, ale łatwo się odwodnić na takim treningu też. A tu jednak trzeba podtrzymywać no, ten poziom płynów, no, nawodnienie, no nawodnienie po prostu. Chyba pierwszy raz w życiu mi się rozwiązał but podczas treningu. Dobra, lecimy dalej. Połowa treningu za mną. Na podbiegach utrzymuję tętno teraz około sto siedemdziesiąt. Na zbiegach podobnie, nieco mniej, ale podobnie. A za chwilę to będzie rosło, będę mocniej napierał. Spłoszę konia, biegnę gdzie indziej.
Ostatnie kółko, no już biegnę na sto siedemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt, to nie schodzę poniżej stu siedemdziesięciu pięciu. No i odbębnione trzynaście kilometrów, czysta wzniosło w warunkach odwilży, mimo tego, że dopiero zima ma nastać. Bieg progresywny, zaczynając od tętna około sto pięćdziesiąt pięć, skończyłem na sto osiemdziesiąt pięć. Kropka. A tak w ogóle, dlaczego biegam w czapeczce jeszcze roztarganej? Po pierwsze, lubię ją, a po drugie, miał sypać śnieg. No nie sypało go za wiele, a daszek od czapeczki, o ten tutaj, chroni od tego, żeby piękne płatki śniegu, które wyglądają jak kwiaty, żeby nie wpadały do oczu, nie przeszkadzały podczas treningu, treningu, bo bywa to niebezpieczne, zwłaszcza gdy się mocno biega, zasuwa, a jest ślisko, więc daszek ma chronić, pomagać. No i nie ukrywajmy, fajnie wygląda. Jeżeli tu nie ma kamery.
A że co? Że czego nie ma? Co?
Motylarnia. Miejsce działań twórczych. Właśnie jesteśmy na warsztatach, powiedzmy, że z fizyki kwantowej, albo z poznawania rzeczywistości, rozpoznawania siebie. A ja właśnie przerywam swój udział i lecę na trening na Ślężę.
Czym jestem, to czym w tym... W związku z powyższym znajduję odnośnie kiedy.
Sulistrowiczki. Trudna do wypowiedzenia nazwa, ale jest to miejscowość tuż za Sobótką, gdzie jest fajny parking i są wejścia na szlaki na Ślężę. Czerwony szlak tutaj się gdzieś napatoczył i tym szlakiem właśnie mam zamiar ruszyć w kierunku Ślęży, cały czas pod górę, a później tam innymi szlakami opowiem, ale jest naprawdę mega zimno. Dobrze słońce wyszło, bo to dodaje takiej większej otuchy energii i nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak późno wychodziłem na wybieganie weekendowe, bo jest jedenasta.
Zwykle robię to bardzo wczas rano. Jest jedenasta w niedzielę, zobaczymy, jaki będzie ruch na szlakach. Lecimy z tym, tylko się trzeba jeszcze przebrać. Czuję, że przesadziłem z ubieraniem się. Długie gacie, rękawiczki, czapka, chyba przesadziłem. Zobaczymy, jak będzie słońce, będzie cieplej, jak nie będzie słońca, będzie chłodniej, ale zobaczymy, jak na Ślęży, bo kawał drogi na szczyt, więc tam może być totalnie inaczej. Więc zaczynamy trening, lekkie wybieganie, około półtorej godzinki do dwóch. Po Ślęży mam traka zgranego, przygotowałem sobie wcześniej. Trasa, która mnie interesuje, na spokojnie, bez pośpiechu, lecimy. Rozpocząłem trening bez żadnej rozgrzewki, po prostu wyskoczyłem z auta po podróży. Jestem taki przytkany. Dwa i pół kilometra zrobione dopiero i prawie trzysta metrów wzniosło. Patrząc na te potężne głazy, które są wszędzie randomowo rozłożone na podejściu na Ślężę, na szczyt, śmiem twierdzić, że u góry na szczycie było coś zbudowanego z tych głazów. Zostało rozdupcone w którymś momencie historii. I to konkretnie te głazy, które stanowiły jakąś budowlę, po prostu zostały rozrzucone jakąś siłą, mocą po stokach tutaj ślężańskich. Dlatego tak leżą trochę byle jak. Jest. Mamy misia. Mamy misia na szlaku. Symbol Ślęży. I mamy szczyt. Dobra, minęły trzy kilometry, dwadzieścia siedem minut i całe czterysta wzniosów w pionie. Jestem właśnie tu.
Oto symbol Ślęży. Miś, niedźwiedź, rosomak, lew. Nie wiemy, co to jest i nie ma to znaczenia. Znaczenie ma, że to miejsce tu, ta góra jest magicznym miejscem. Dobra, będąc tu już na miejscu, na Ślęży, warto się zatrzymać na chwilę, podychać głęboko, wchłonąć trochę tej aury, która tutaj jest. Ona na pewno jest budująca i wspierająca życie, a nie na odwrót. Być może jest w stanie odblokować w tobie jakieś zastoje. To miejsce, przebywanie w tym miejscu. Być może jest w stanie uruchomić tobie jakieś supermoce. Być może dostaniesz jakiegoś oświecenia i rozwiążesz jakiś dominujący u ciebie w życiu problem lub spotkasz kogoś lub zmienisz swoją aurę, czyli swoją energetykę i przyciągniesz w swoim życiu nowe rzeczy, które będą cię wspierały i pchały w kierunku, który jest dla ciebie po prostu przyjemny i praktyczny. Pobądź tu, jeżeli już tu jesteś, zatrzymaj się na chwilę, pooddychaj, zrób koherencję umysłu i serca i lecimy dalej. I tak w ogóle nie musisz się zgadzać z tym, co mówię. Dla mnie jest to prawda i jest to skuteczne i to działa. Dla ciebie nie musi być. Decydujesz ty. Wieża widokowa na Ślęży. No, dzisiaj się tam nie wybieram. No i na niebieskim szlaku, tak jak podejrzewałem, który jest mega kamienisty, jest mega ślisko. Gdy przyjdzie ci zbiegać po głazach, po skałach, które są ułożone w jakieś tam stopnie, formy stopni, jest ślisko, są one przymrożone. Myślałem, że coś zgubiłem, a to jakiś patyk mnie zaatakował. To warto stopę układać bokiem, żeby większa powierzchnia po prostu stopy pierwsza atakowała podłoże, wtedy czujesz się bardziej stabilnie, jesteś w stanie wyczuć, czy jest rzeczywiście bardzo ślisko, jak wykonać krok. No ten niebieski szlak, ten niebieski szlak to mega ciekawy. Stromo, agresywnie, tak jak lubię, taki skyrunning w wydaniu uproszczonym powiedzmy, bo nie jest to wysoko, ale techniczność trasy, techniczność tego odcinku, tego szlaku niebieskiego na Ślęży jest naprawdę e, niezła, no jest po prostu trudno.
A propos prawdy, nieprawdy obiektywnej, <laughs> wielokrotnie się spotkałem z takimi e, wrzutkami w moją stronę, że o, ty tu jesteś chudy, mało ważysz, to ty możesz biegać po górach. W górę i w dół, bo jesteś chudy i mało ważysz. I dlatego. A ja jestem większy, dużo ważę, to nie mogę, bo sobie zniszczę kolana, w ogóle nie mogę, bo się tak nie da. A to jest gówno prawda, bo dlatego, że biegam, to jestem chudy w twoich oczach, a nie dlatego, że jestem chudy, to biegam, a nie dlatego, że jestem chudy, to zacząłem biegać. Na odwrót. Krok za kroczkiem, powolutku, hop, hop. Niedługie susy, tylko drobny kroczek, ale biegowy kroczek, biegowy. Minąłem Wieżycę, biegnę żółtym szlakiem, czyli szlakiem ślężańskiego biegu, znaczy biegu na Ślężę, wertykala. I znowu te głazy. Wszędzie leżą. Dziwnie. Randomowo. Powiem wam, że jak brałem udział w biegu na Ślężę w zeszłym roku, ścigałem się z lokalcami. Mimo tego, że optymalnie byłem nieźle przygotowany na taki wertykal, to oni, znając każdą ścieżkę, tak tutaj, czy pobiec tędy, czy tędy, yy, gdzie trenują tutaj dość często, znają każdą ścieżkę, każdy kamień, każdą zmianę profilu trasy, yy, z łatwością wiedzieli, gdzie yy, biec na hamulcu, gdzie przyspieszyć, gdzie delikatnie można przyciąć, jak się ustawić i tak dalej. To jest dowód na to, jaką przewagę daje poznanie trasy biegu przed zawodami, czyli po prostu obieganie jej, sprawdzenie i tak dalej, i tak dalej. Zwłaszcza przed takimi krótkimi biegami, gdzie niby można powiedzieć, że od początku do końca biegniesz na maksa. Oczywiście tak się nie da, bo na maksa to możesz lecieć pierwsze pięćset metrów, więc rozpoznanie trasy, nauczenie się jej daje sporą przewagę.
Ślęża po raz drugi. A teraz biegamy czerwonym. To jest ta wieża, którą widać z bardzo daleka. O, ale gruz. Pod tymi liśćmi, liśćmi, liściami nic nie widać, co jest. No, trzeba intuicyjnie zbiegać, bo można się nadziać na różne elementy skalne. Znowu krakowskie gołębie? Tu też? Na Ślęży? Wow. No jest elegancko. Słońce wyszło. Teraz czas się przebrać i wracamy na warsztaty poznawania zasad rzeczywistości, a tym samym kreowania jej, czy jakoś tak. Skoro Ślęża to Sobótka, skoro Sobótka to Monk Sandal, czyli sandały biegowe, najlepsze do biegania oczywiście i do pobieganiu. What the fuck? Co to kurwa? Chińskie po drodze, na powrocie. O kurde, ciepłe. To dobrze.
Bądź też przed sobą, świadczeń i tak dalej. To jest kino. Pozycji oglądacza świecącego prostokątnie.